Dzień dobry serdecznie, witam w cotygodniowym podsumowaniu piłkarskiego weekendu. Z tą różnicą, że piłka klubowa się skończyła, więc te nasze podsumowania będą dotyczyły czasami meczów reprezentacyjnych, a w dalszym etapie na pewno transferów, bo jak tylko ruszy to okienko, no to będzie się działo. Więc dzisiaj od razu powiem, że tak jak mamy zawsze nasze standardowe kategorie, tak dzisiaj oczywiście o niszczycielach i Polakach rodakach za dużo nie powiem, ale to wyjaśnię dlaczego, ale mamy dwa grube tematy konkretne, o których na pewno wam poopowiadam. Już po miniaturce widzicie, że będzie się działo. Przypomnę tylko, piłkarski Ekspert Quiz cały czas jest dostępny u nas na sklepie. Nasza gra towarzyska, imprezowa, nielimitowane tak naprawdę kombinacje rozgrywek, nie da się nauczyć gry na pamięć. Wszystkie największe kluby z XXI wieku, reprezentacje, mistrzostwa, rozgrywki, także serdecznie polecam, link macie w opisie, a my ruszamy z odcinkiem.
Sponsorem kanału jest BETCLIC, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Wszystkim pełnoletnim widzom zainteresowanym obstawianiem zachęcam do sprawdzenia oferty sponsora kanału BETCLIC. Link do rejestracji macie na ekranie, kod rejestracyjny w zasadzie, a link do darmowego odbioru dyszki dla nowych kont we FreeBecie. Stawiacie po 2,14, co wygracie, to można wypłacić. Tam wszystko znajdziecie w opisie, to sobie sprawdźcie, a my rozpoczynamy. I tak, niszczyciele i Polacy rodacy nie daję. Dlaczego? Moglibyście powiedzieć, że przecież niszczycieli moglibyśmy tutaj uwzględnić, no bo cały czas grają mecze reprezentacyjne i można to sprawdzać, ale jeśli mam być szczery, to nawet biorąc pod uwagę, że Liga Narodów to nie są mecze towarzyskie, tylko niby są to mecze Ligi Narodów, to dla mnie jednak są to mecze w dużej mierze towarzyskie plus. Oczywiście ogląda mi się to, już o tym rozmawialiśmy, o wiele lepiej, dużo lepsze wrażenia smakowe i tak dalej, ale nadal dla mnie nie są to rozgrywki, w których jakaś niespodzianka sprawia, że wow, niesamowite i nie spodziewałbym się. Tutaj spodziewam się dosłownie wszystkiego, a już tym bardziej nie wspominam o tych towarzyskich, które mają miejsce. Dlatego nie jestem w stanie, no oczywiście, jakbyśmy sobie odpalili dla przykładu Francja z Danią, no to na pierwszy rzut oka oczywiście Francuzi przegrywają u siebie i jest to sensacja, ale mówię, wiem, że też dla wielu trenerów to jest cały czas opcja testowania, sprawdzania różnych opcji pod Mistrzostwa Świata i na tym się będą skupiali, więc ja z tej kategorii niszczyciele rezygnuję, ale w zamian wydawajcie znać, co waszym zdaniem było pewniaczkiem, a usadziło wam kupony, bo to w ten sposób rzeczywiście może zadziałać i może być ciekawa informacja. Polaków, rodaków oczywiście nie dajemy, no bo ciężko, żeby się pokazali w ligach zagranicznych, a omawiamy sobie wszystkie mecze Polaków na bieżąco po ich meczach, także tak. Z najbliższego meczu z Belgią zapraszamy na live'a na kanale BETCLIC Polska. Znowu będzie się działo i zobaczymy. No Belgowie po tym jak zostali rozbici u siebie 4-1 przez Holendrów, na pewno będą chcieli się odkuć. Moim zdaniem wynik Wdziera chyba trochę za dużo optymizmu w niektórych z nas, takie odnoszę wrażenie, ale zobaczymy, jak będzie się kleiła gra przeciwko no, zdecydowanie lepszej kadrowej ekipie niż mieliśmy okazję zobaczyć w starciu z Walijczykami. Moi drodzy, przechodzimy do tematu numer 1, to jest beka, to jest śmiech przez łzy, bo podesłaliście mi zarówno na Twitterze, jak i Rafał mi podesłał w takim zbiorze informacji. Ogólnie dużo o tym było i głośno. O czym? O tym, że odbędzie się mecz Ukrainy z Armenią i zostanie on rozegrany w Łodzi. I PZPN opublikował post, w którym mówi, że no już można, sprzedaż biletów na mecz otwarta, można kupować. I co tam się wydarzyło w komentarzach, to przechodzi ludzkie pojęcie, moi drodzy. To jest... Muszę wam znaleźć parę perełek. To Kacper podesłał na Twitterze i mamy tam oczywiście czemu nie grają w Lwowie, czemu nie grają w Kijowie, won, nisko upadliśmy już z tym wszystkim. Dwie reprezentacje grają mecz w Polsce. Jak nisko można upaść? Ukraina jeszcze wam bokiem wyjdzie. Już poszedłem, żeby dorobić PZPN, oszaleli z Ukrainą i miniaturki śmiechu. Pieniądze muszą się zgadzać. Jestem Polakiem, czemu mam obcym kibicować? Bo wiecie, wcześniej się mecze towarzyskie na neutralnym gruncie nigdy nie odbywały. Debile, dramat. Dlaczego kopią piłkę, twierdzą, że kochają kraj, zamiast wziąć broń i walczyć za niego? Won do siebie. Polska racja stanu, Konfederacja. Skąd ci biedni Ukraińcy w nowych Porsche mają wziąć pieniądze na bilet? I tak mogliśmy czytać, bo tych wylewów jest dużo. I ja wam powiem tak, są dwie drogi. Bo ja się zastanawiałem nad dwiema opcjami. Nie chce mi się wierzyć w takie teorie, że ktoś tu opłaca, wiecie, troli, że ludzie biorą pieniądze za pisanie tego typu komentarzy, bo wydaje mi się to jakąś teorią no naprawdę mega srogą, prawda? Ale jeżeli pomyślimy o alternatywie, to alternatywa jest tylko taka, że mamy tak wielu debili w kraju. Więc nie wiem, co jest gorsze. Czy już myśleć, że oni się tam między sobą zakładają konta i zarabiają na tym, czy że tylu jest po prostu przygłupów, którym wystarczy nakręcić jakąś małą śpiewkę, puścić nutkę, a oni po jednej już dolecą ze wszystkim, bo ja wam powiem tak, można mieć swoje zdanie na wiele tematów, jak najbardziej, tylko dopóki to jest swoje zdanie poparte jakąś wiedzą i choćby szczyptą ilorazu inteligencji, no to wszystko jest w porządku. Naprawdę można mieć przeróżne zdanie na tematy, ale jeżeli widzimy kalkę chłopów, którzy po prostu, no wiecie, jedni się śmieją, że TVPiS propaganda, inni się śmieją, że TVN, a oni myślą, że oni nie mają propagandy, ale ich propaganda to też jest jeden strumyczek, który im daje do buźki co nieco, co mają mówić i w główce im sadzi piękne kwiaty, oczywiście nie kolorowe, tylko biało-czerwone, żeby nie było. Tutaj nie ma propagandy, tutaj my myślimy po swojemu, otwórz oczy, kurna, włącz myślenie, wiecie. No właśnie, włączmy myślenie. Rozgrywany jest mecz Ukrainy z Armenią.
Na stadionie w Łodzi. I z tego, co znalazłem informację, Ukraina płaci za to, żeby zagrać tutaj. Normalnie wynajmują ten obiekt. Nie dzieją się tu nadzwyczajne rzeczy i naprawdę informacje o tym, bo też takie komentarze i przez to mamy inflację w kraju. To naprawdę nie potrzeba niesamowicie rozbudowanej wiedzy, żeby stwierdzić, że dwie reprezentacje zagrają tutaj mecz. I teraz już ktoś się może odpowiedzieć w komentarzu, ale to tylko część wszystkiego. Nie jest część wszystkiego. Chłopie, mówimy tylko i wyłącznie o meczu piłki nożnej. Jak chcesz się skarżyć na to, że gdzieś zdjęli flagę, a wywiesili inną, to idź tam, gdzie to zrobili. Jak chcesz się skarżyć na to, że nie wiem, że Ukrainiec ma za darmo komunikację miejską, a ty nie masz, to idź tam się skarż. Ale to nie jest jeden pakiet. Mówimy tu tylko i wyłącznie o meczu, który zostanie rozegrany w Łodzi. Jeżeli to w ogóle trzeba tłumaczyć, jak to brzmi, że ja tłumaczę coś takiego. Ale jak przejrzymy sobie te komentarze, jasne, tam jest wiele osób cisnących bekę i mówiących, co za banda debili. Zresztą widząc nawet reakcje na te komentarze, widzimy, że no nie przybierają one na sile, jeżeli chodzi o lajki, chociaż są i takie, gdzie tu grają, tylko raczej beka i smutek towarzyszą jako reakcję. Więc to jest nadzieja, ale mówię, śmiech przez łzy. Ludzie, co wy w ogóle... Naprawdę, nie, mówię. Ukraina gra z Armenią w Łodzi. Jeżeli dla ciebie jest to powód do tego, żeby twierdzić, że Polski już nie ma, że upadła, że już jest Ukraino-Polska i tak dalej, to się, chłopie, w głowę. Dziękuję, to jest mój komunikat w tym temacie. Mecze, najlepsze mecze, jakie ostatnio były, powiem wam szczerze, na co zwróciłem uwagę i na co też tutaj mi Rafał podesłał, warto zwrócić uwagę. Oczywiście Meksyk, bo jest to najważniejsza ekipa, jeżeli chodzi o nasze wyjście z grupy na Mistrzostwach Świata, tak można się domyślać przynajmniej. Wygrali najpierw z Nigerią 2-1, więc spoko, po czym dostali na Michę z Urugwajem 0-3. I w tym meczu z Urugwajem, powiem wam szczerze, mieli jedną naprawdę świetną sytuację Meksykanie, przepraszam, i pod koniec pierwszej połowy samej i jej nie wykorzystali. A tak to naprawdę w ofensywie dramat, więc jak ja sobie pomyślę, że Polska i zwłaszcza Czesław Michniewicz lubią ustawić mocno te zasieki obronne, no to będzie miał spory problem jeden z drugim, żeby się przez nie przedrzeć, bo no, naprawdę Urugwaj nie pozwolił im praktycznie na nic, jeżeli chodzi o to, jak się ustawił właśnie Urugwaj w defensywie. 3 gwoździe wbili. To też nie było jakoś tak, że Urugwaj natworzył sobie dziesiątki stuprocentowych sytuacji, ale to, co stworzył, to praktycznie wykorzystał, więc spoko. Mamy jakiś tutaj wniosek, obserwujemy dalej. Mecz. Myślę, że meczem warto nazwać, no nie weekendu może, ale tego ostatniego okresu, właśnie Walia z Ukrainą. Nie wiem, może nie powinienem mówić.
Nic o Ukrainie, bo zaraz będzie. Jezus, ja mam w ogóle poduszki w barwach Ukrainy na łóżku. Walia Ukraina. Walia wygrywa 1-0 i awansuje na Mistrzostwa Świata w Katarze. I teraz tak. Po pierwsze warto o tym wspomnieć, bo to jest pierwszy awans Walii na Mistrzostwa Świata. Po drugie warto o tym wspomnieć, bo po tych dwóch poprzednich wielkich imprezach 16 i 20 euro to jest kolejna wielka impreza tej Walii. Chyba najlepsza, nie chcę powiedzieć generacja, ale na pewno najlepszy okres w reprezentacyjnej piłce Walii, bo no ale generacja chyba też piłkarzy, nie oszukujmy się. Ale to, co warto odnotować w kontekście tego meczu, to Mateo Laoza, który zrobił Mateo Laoza, czyli był tam ewidentny rzut karny w pierwszej połowie, powinien zostać odgwizdany dla Ukrainy i nie został. I mówię, cały świat w szoku, ale jak ktoś ogląda La Liga, no to niespecjalnie. Ale jak VAR mógł nie zobaczyć? No naprawdę, to nie jest nic trudnego. Dostał tam chłop kopa na nogę, ale nie złamana, więc gramy dalej. Ja to szanuję. Mateo Lahoz to jest mój idol i ja takich sędziów chcę widzieć jak najwięcej, bo jest przynajmniej ciekawie, jest o czym mówić. Jeszcze, żeby było ciekawiej, to Walijczycy awansowali po samobuju. Jarmołenko strzelił samobuja w 34 minucie. No i mówię, też czytałem tam dyskusję, znowu dyskusja o tym, czy zasłużone, czy niezasłużone, kto był lepszy, kto gorszy. Awans jest awans, moi drodzy, więc jak strzelasz jedną bramkę i później potrafisz to obronić, no to tylko i wyłącznie o to chodzi. Ukraińczycy walczyli, ale ostatecznie... Jezu, co ja mam z tymi odmianami dzisiaj obywateli danych krajów? Dobry dzień. Ale ogólnie no nic im z tego, <coughs> przepraszam, nie wyszło. Nie jadą na mundial, a ja jeszcze z dobrych meczyków muszę polecić Brazylię i Argentynę, bo bawią się chłopaki. Tak jak Ronaldo się pobawił trochę ze Szwajcarią, dwie bramki, asysta. Tak Messi w meczu z Estonią strzelił 5 bramek, a Brazylia wygrała 5-1 z Koreą Południową, więc też nieźle. Na wyjeździe robią sobie takie tour i grają, zarabiają pieniążki i bawią się piłeczką. I rzeczywiście sporo tej radości w brazylijskiej piłce widać i powiem wam, że no nie mogę się doczekać tych pojedynków, bo też to po tym Urugwaju 3-0 z Meksykiem widać, że naprawdę te ekipy z Ameryki Południowej to mogą trochę sprawić, że ci, którzy mówią, że tylko europejska piłka, że tam w Ameryce Południowej to nic się nie gra, mogą być zdziwieni. Albo ja się zdziwię, bo jednak rzeczywiście Europejczycy ich wyjaśnią w 3 sekundy i wtedy rzeczywiście to ja będę zdziwiony. Zobaczymy. W każdym razie oglądałem, polecam. Zresztą ja, tak jak wam mówiłem, uwielbiam reprezentację z Ameryki Południowej zawsze. Brazylii zawsze kibicowałem na miejscu numer 1, teraz jak jest Neymar, to zeszli na miejsce numer 2. Mówiąc oczywiście Polski nie wliczam w ten ranking. No, także tak. I temat tego tygodnia, nie weekendu, bo to już się działo od dłuższego czasu. Moi drodzy, Gerard Piqué. Osiągnięcia sportowe nie trzeba tutaj specjalnie dyskutować.
Ale poza boiskiem chłop odnajduje się niesamowicie w roli prezesa, pomysłodawcy, w roli pośrednika transakcji i tak dalej, i tak dalej. I teraz odnalazł się w nowej roli, bo jak wiecie, był partnerem Shakiry od dawna. No i odnalazł się w nowej roli, że se posprawdza inne, jak się sprawdzają w łóżku kobiety, tam, że dzieci ma z Shakirą, to specjalnie nie robił sobie z tym problemu. No i pech jest taki, że Shakira się dowiedziała, chłop się musiał wyprowadzić, imprezuje ponoć teraz. Ploty są takie, że z Rickim Puciem, no ale to już w ogóle brzmi jakoś dla mnie dziwnie, kuriozalnie, ale nie w takie rzeczy człowiek jest w stanie uwierzyć. Opublikowali oświadczenie Shakira z Pique, że rzeczywiście rozchodzą się, uszanujmy prywatność i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego w ogóle o tym mówię? Już abstrahując od tego, że to pokazuje Pique, no, uważam, że jest odklejony i uważałem, zanim się dowiedziałem o tym Shakirze, myślałem, że chociaż ta jego życie rodzinne jest jakąś taką stabilizacją, jest unormowane. Okazuje się, że niekoniecznie i wiecie, no każdy może się rozwodzić, to jest normalna rzecz, ale to też wydaje mi się, że warto zachować pewną kolejność, czyli najpierw się rozstajesz z partnerką, a później sobie szukasz na boku, znaczy właśnie nie na boku, tylko później z kimś się wiążesz, ale właśnie, no Pique pokazał, że to, co towarzyszy mu w życiu pozaboiskowym, to niekoniecznie jest jakiś festiwal geniuszu. I uwaga, bo to nawet nie o tym chciałem mówić, bo to wystarczy powiedzieć dwa zdania, każdy, kto kojarzy Pique, no wie jak jest, ale komentarze, znowu, Boże, dzisiejszy odcinek sponsorują komentarze. W stylu zdradzić taką szprychę jak Shakira. Co za debil. I wiecie co? Tych komentarzy było masa. I to jest dla mnie po prostu niesamowite. Ja rozumiem, że pokolenie wychowane na filmach pornograficznych i supermodelkach obserwowanych wszędzie ma jeden schemat już myślenia, co właśnie pokazują tego typu komentarze. I mówię, ja wiem, że to dotyczy małego grona pewnie osób statystycznie, ale jednak się pojawiają, to jest mega lajkowane i zwróciłem na to od razu uwagę. Jak jest dupa, to nie można zdradzić. No, podstawa filozofii dzisiaj. I to, co mnie martwi i dziwi, że komentarze właśnie pojawiały się w takim stylu, że jak można taką zdradzić pannę, bo wiecie, jakby była gruba albo taka, siaka, owaka, łysa z bliznami, to można. To wtedy nie ma zdziwienia. Ale Shakirę? Jak można zdradzić Shakirę? Rozumiecie, bo ona jest ładna. To jest po prostu niesamowite, że pojęcie zdrady, jak sama nazwa wskazuje, polega na zdradzie, jest łączone, że jak ktoś jest ładny, to wtedy tak, to jest zdrada, a jak nie jest ładny, no to w sumie nie ma skandalu, no bo on ma przecież dużo pieniędzy, sam jest przystojny, wtedy to byłoby nawet usprawiedliwione w oczach tych ludzi. Coś niesamowitego, moi drodzy. No, moim zdaniem warto jednak podejść do tego tak bardziej przyziemnie. Jak jesteś chłopem, nie Pique, to jest macho total, nie, tu biznesy, tu wszystko, tu ogarnia transmisję i tak dalej, sponsorów. Jak jesteś mężczyzną, coś tam swojej partnerce obiecujesz, masz z nią dzieci, to bądź tym mężczyzną, wiesz, nie chowaj się tam po kątach, nie? I później, że to jest macho, nie wiesz, o wiesz, zdradzałem pannę, nie, tutaj, tutaj, 3 razy tu, 4 tam, wiesz, na luzaczku, nie, macho. Wydaje mi się, że nie. I fajnie byłoby, jakby ludzie w internecie też, bo to jest siła jednak komentarzy bardzo duża, piętnowali to w ten sposób. W tę stronę, zamiast żeby się przebijały komentarze w stylu, ale żeby Shakirę zdradzić? Bo jest to po prostu załamujące. I to jest taki mój dzisiejszy poniedziałkowy apel, odcinek w dużej mierze oparty na komentarzach i tak dalej. Dawajcie znać. Wiem, że takie tematy są gorące. Wiem, że dzisiaj w komentarzach pewnie też będzie gorąco, ale na dworzu też jest gorąco. Ale ja chciałem was uspokoić. Ja jestem prawdziwym człowiekiem przywiązanym do barw biało-czerwonych. Mówiłem, że gorąco, gorąco. No to zapraszam do sekcji komentarzy, tam się widzimy. Trzymajcie się, cześć.